Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Pragnę się dzisiaj z Wami podzielić kluczami genowymi, które przypadają na znak lwa. Dla przypomnienia, na dany znak zodiaku przypada około 5 znaków, przy czym w pewnym sensie zawsze będziemy mieć do czynienia z 6, przez to, że pierwszy i ostatni przypadają w pewnym zakresie, czyli są na granicy między znakami. W przypadku znaku lwa będzie to klucz 15 oraz klucz 29, który będzie na granicy lwa i panny, a 15 na granicy bliźniaka i lwa. Ale rozpocznijmy tą naszą kontemplację i przedstawienie poszczególnych kluczy od archetypu lwa i jakie cechy będą też rezonowały z tym archetypem przy poszczególnych kluczach. Tutaj lew jest archetypem przypadającym na piąty dom w kosmogramie astrologicznym. Piąty dom charakteryzuje chęć zabawy, pokazania się. Jest to dom, który sprzyja kreatywności, który również w pewnym sensie pokazuje nasze relacje z wewnętrznym dzieckiem, ale również z dziećmi. Jako lew jest to bardzo silny archetyp. Często mówi się, że jest to silny znak zodiaku. Jest to oświecony lider, jak to się mówi, tak zwany lew salonowy. Ktoś, kto chce się pokazać, ktoś, kto może mieć bogate talenty artystyczne i przywódcze. I w pewnym sensie lew w tej najwyższej swojej wibracji to oświecony lider albo odważny twórca. Tutaj będą te elementy zarówno przewodnictwa, jak i twórczości mocno akcentowane. Jest to, jakbyśmy tak w skrócie chcieli lwa opisać, to lew to iskrzące się serce ognia, który promieniuje miłością we wszystkich kierunkach. To jest definicja, którą lwu przypisał Richard Rudd.
Jaka jest wibracja cienia dla całego znaku? To jest cień konformisty, czyli kogoś, kto poddaje się jak gdyby potrzebom czy oczekiwaniom tłumu, większości, który przymila się autorytetowi, który sobie wybrał albo który nad nim dominuje. Konformista to bolesny cień lwa, który może wymuszać reguły, które są na nim wymuszane i w tym samym może się stać pewnego rodzaju tyranem. W darze to lwie serce, czyli odważne, dzielne, niezależne. W najwyższej wibracji mamy do czynienia z bardzo ciekawą, oryginalną kreatywnością i jak gdyby rozszerzaniem wyobraźni i manifestowaniem twórczości w świecie. Jest to służba samorozwoju przez wolę intuicji i manifestacji. I rzeczywiście, tak jak dzieci chcą się bawić po to, żeby coś pokazać, coś zbudować, tak samo naszym zadaniem jest również to, aby zamanifestować nasze marzenia, nasze twórcze aspiracje. I stąd energia lwa jest bardzo przydatna i może nam bardzo, bardzo nas może wspierać. I tutaj pojawią się klucze, które rzeczywiście tego lwa pięknie ten archetyp przedstawiają. Niemniej jednak będą się od siebie różniły. To jest tak, jak mówiłam w nagraniu o połączeniu kluczy genowych z astrologią, że dane klucze, które przypadają na dany znak, jak gdyby zawężają działanie danego znaku zodiaku. Nie jesteśmy tylko i wyłącznie lwem, jesteśmy w pewnym zakresie początkowym, środkowym lub końcową fazą lwa, a w przypadku kluczy genowych jesteśmy lwem przy kluczu 56, 31, 33, 7, 4 lub 29. I tak jakbyśmy rozpoczęli tą naszą podróż przez klucze genowe, to będę nawiązywała i one jak gdyby wyraźnie wyjdą, te elementy, które łączą się z tym archetypem, takie jak przywództwo, takie jak prowadzenie, takie jak konformizm, wycofanie wojsk <laughs> niemalże z pola bitwy i umiejętność oszacowania, jak dobry lider, kiedy należy ruszyć do przodu, kiedy należy się cofnąć. Ale również ten archetyp osoby, która będzie widziana, doceniana, która chce się pokazać. I tutaj fantastycznym jest klucz 56, który otwiera sezon lwa. Tutaj warto zaznaczyć, że 56 klucz kończy sezon bliźniaka, który chce się komunikować, który kończy sezon raka, który chce również się pokazać, który pracuje z dziećmi, który jest dobrym rodzicem. 56 klucz w tej wersji lwiej. Nie zdziwiłabym się, że spotkamy tutaj osoby znane z filmu, z telewizji, artystów, którzy są widoczni. Zwłaszcza, że będą to wyższe linie, piąta i szósta będą przypadały na klucz 56. Często osób, które są widziane przez swoje środowisko i nie tylko przez swoje środowisko, ale i mają większe zasięgi. I tutaj rzeczywiście 56 klucz to jest ten lew, który będzie nas rozbawiać, który będzie jak gdyby dbał o jakość naszej rozrywki. W niskiej wibracji będzie to rozrywka tania, która marnuje nam czas i energię. W wyższej wibracji jest to rozrywka, która nas wzbogaca, rozrywka, która nam daje, w pewnym sensie dodaje magii naszemu życiu. To często są świetni komicy, to są często świetni aktorzy, którzy potrafią nas rozbawić, wzruszyć, doprowadzić do łez śmiechu i do łez wzruszenia. I tu rzeczywiście ten lew, którego widać z tą potrzebą pokazania się, może być w naszej osobowości czy w naszym życiu, może się chcieć przedstawić, jeżeli mamy 56 klucz w swoim profilu hologenetycznym zwłaszcza. Kolejny klucz już jest w całości lwi i mamy tutaj dar przywództwa 31 klucza. W cieniu jest to arogancja, w najwyższej wibracji jest to pokora. Tutaj warto zwrócić uwagę, że Często tutaj w 31 kluczu może właśnie się pojawić ten konformista, który jeżeli tłumi tą swoją, ten dar przywództwa, może się poddawać woli innych i jak gdyby nie realizować w pełni swojego potencjału lidera. Albo może być lekceważąco arogancki, górujący, dominujący nad innymi. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że klucz z perspektywy human design, klucz 31 oraz 7 łączą się w tak zwany kanał alfy i oba te klucze znajdują się właśnie w znaku lwa. I oba mają pewne aspekty przewodzenia, przywództwa, lidera. One się między sobą różnią, niemniej jednak są to bardzo silne elementy i jak gdyby też wskazuje, że ten archetyp lwi jest tutaj w obu bardzo potrzebnych. Różnica byłaby taka, że klucz 31 za wszelką cenę chce być słyszany i może stać się ofiarą tego, że chce być usłyszany. Tutaj dotyczy to jest to energia centrum gardła i może mieć tendencję do właśnie tego konformizmu po to, żeby też ktoś inny go usłyszał, tak? Po to, żeby ktoś mu przytaknął. Może się znajdować w strukturach społecznych, takich, w których za wszelką cenę chce być słyszany i powielać wzorce innych, którzy mogą tą energią manipulować. Kolejnym kluczem jest klucz 33. Tutaj mamy trochę inny element tej przywódczej energii, ponieważ w oryginalnym I Chingu jest to nawiązanie do wycofania się w sytuacji, gdy jesteśmy w słabej pozycji. Czyli umiejętność ocenienia, kiedy przywódca ma wziąć swoje wojska i swoich ludzi i ich prowadzić, a kiedy ma ich chronić i się wycofać. Dotyczyć to będzie również jego aktywności. 33 klucz w darze ma słowo jako dar uważność. W języku angielskim jest to mindfulness. To jest taki moment, w którym jesteśmy świadomi swoich działań, swoich myśli, swoich uczuć. Jest to jak gdyby przestrzeń w nas samych, którą musimy sami odkrywać, czyli musimy się wycofać czasami w życiu z życia społecznego, pozostać sami i w tej samotności uzyskać wglądy, które mogą w najwyższej wibracji doprowadzić wręcz do objawień, do ogromnych przełomów w naszej świadomości. W cieniu jest to jak gdyby cień zapomnienia, kim jesteśmy i albo możemy stać się osobami, które są ogromnie powściągliwe i chowające się przed światem, czyli w pewnym sensie wiecznie wycofanym, tak? To energia, która w cieniu może być wiecznie wycofana. Tu musimy zwrócić uwagę, że w darze to jest wycofanie się wtedy, kiedy jest to najlepszy moment, i umiejętność pójścia do przodu wtedy, kiedy jest najlepszy moment. W przypadku cienia, który jest tłumiony, mamy do czynienia z bardzo silnym wycofaniem i powściągliwością. Z drugiej strony, w momencie, kiedy występuje pozycja reaktywna, wibracja reaktywna, są to osoby, które bardzo krytykują innych. Czyli tutaj może być lider, który gani, który krytykuje, który ma ogromne wymagania. Może się to objawić jako szef, jako surowy nauczyciel, który po prostu może bardzo dużo szkód stworzyć w swoim środowisku i wśród swoich poddanych, tak, czy w organizacji, czy w pracy. Tymczasem jego największym zadaniem jest uważność. Tutaj jest to również energia płynąca z gardła i tworzy ona w Human Design tak zwany kanał ewolucji razem z kluczem 13, którego domeną jest umiejętność słuchania. Kolejnym kluczem jest klucz 7, który w pewnym sensie ma pewnego rodzaju podobieństwa z kluczem 31, o którym wspomniałam wcześniej. Tam mamy dar przywództwa, tutaj mamy dar przewodnictwa. Różnica jest taka, że przewodnik to jest ten, który jak gdyby zarządza od tyłu. Jest bardziej doradczą taką mocą, która działa spoza tronu. To niekoniecznie będą ci liderzy, którzy będą w pierwszej kolejności widziani, ale to będą ich doradcy. I tutaj w cieniu jako archetyp I Chingowy, który przypisany był siódmemu kluczowi, tutaj mamy archetyp armii i armia zaraz nam sugeruje pewnego rodzaju podziały, rangi, wojnę, konflikty. I rzeczywiście w cieniu mamy tutaj cień podziału, czyli mogą to być osoby, które, jeżeli ta energia daru przewodnictwa jest tłumiona, to może uciekać przed rolą lidera albo nadużywać władzy i prowadzić do podziałów, manipulacji i tak dalej, i tak dalej. W momencie wejścia w energię przewodnictwa, jak gdyby podejmujemy się roli lidera, ale tym samym jest to jak gdyby taki moment, w którym też wzmacniamy bardzo tych, których prowadzimy, tak? I w najwyższej wibracji mamy tutaj słowo klucz, którym jest cnota, czyli jak gdyby takie najlepsze jakości, jakie możemy sobie wyobrazić dla dobrego lidera, który służy ludziom, a nie nimi manipuluje czy ich wykorzystuje. Tutaj największym wyzwaniem jest, jeżeli byśmy pomyśleli, co tłumi tą dar przewodnictwa w tej najwyższej wibracji, to jest to, że to może być ofiara zazdrości. W związku z czym często podziały są wówczas, kiedy zazdrościmy innym, że coś mają, chcemy za wszelką cenę ich umniejszyć i właśnie nadużywać swoich wpływów po to, żeby komuś innemu umniejszyć. A podszyte jest to wszystko bardzo głęboką zazdrością, że ja czegoś nie mam czy czegoś nie potrafię. Kolejny klucz to klucz czwarty i tutaj pojawia się cień nietolerancji, który znowu jak gdyby rozdziela ludzi, który może doprowadzać do konfliktów, który nie jest oświeconym liderem, tylko jest właśnie osobą, która bardzo, zresztą tutaj ma to jest podobieństwo w pewnym sensie do 33 klucza, który w jednej ze swojej form jest surowym krytykiem innego, tak? Tutaj jest nietolerancja innego. Darem czwartego klucza jest zrozumienie. I tutaj jest to energia już głowy, Tam musimy sobie poukładać. To jest lider, który musi sobie poukładać, co naprawdę jest, a co sobie wymyślił, co musi zrozumieć drugiego człowieka. I wraz ze zrozumieniem samego siebie, drugiego człowieka, świata, zaczyna coraz więcej wpuszczać w siebie miłości, co za najwyższą wibracją idzie wybaczenie. Wybaczenie sobie, swoich błędów, swoich niedociągnięć, swoich niedoskonałości. Wybaczenie swoim najbliższym, wybaczenie w ostateczności światu, tego, jaki on jest. To doprowadza do bardzo pięknych przełomów, do bardzo pięknych wglądów, do bardzo pięknych takich wewnętrznych rozpuszczeń tych starych wzorców nietolerancji. Przez to, że jest to energia głowy, w momencie, kiedy energia zrozumienia jest tłumiona, może doprowadzić do mentalnej apatii. Pamiętajmy, że za każdym razem, kiedy energia danego daru jest tłumiona, wówczas przejawia się często w takimi elementami depresyjnymi. W momencie, kiedy zaczynamy być w drugiej formie, czyli reaktywnej na to, co widzimy na zewnątrz i reaktywni w swojej nietolerancji, doprowadzać to może do wielkiej koncentracji na szczegółach, na czepianiu się innych, nietolerowaniu nawet czegokolwiek, co nam nie pasuje, co nam się nie podoba, co w ostateczności oczywiście też może prowadzić do bardzo głębokich konfliktów. Tutaj zgodnie z Human Design łączy się klucz czwarty z kluczem 63, który dąży do prawdy. Czyli w momencie, kiedy dar obu tych kluczy, czwartego i 63 jest uruchomiony, mamy z jednej strony energię zrozumienia, a z drugiej strony dociekliwość do tego, by dojść do prawdy. W najwyższej wibracji mamy połączenie prawdy z głębokim wybaczeniem za to, jaka ta prawda jest, za to, co jest, tak? Osoby z czwartym kluczem mogą stać się ofiarami swoich potrzeby, żeby wiedzieć, znać odpowiedź, tak? I stąd tutaj też ten 63 klucz, który też ciągle chce dociekać. W momencie, kiedy znajdujemy się w wibracji dociekania i zadajemy pytania, wszystko jest ok, ale w momencie, kiedy I jak gdyby nie akceptujemy to, że nie mamy odpowiedzi, tu się mogą zakraść różnego rodzaju mechanizmy ograniczające nas od tego prawdziwego zrozumienia, ponieważ zrozumienie wykracza poza elementy, poza jak gdyby sferę umysłową. To jest moment, kiedy dostajemy się do serca, kiedy zaczynamy komunikować się z naszą intuicją. Ostatnim kluczem w sezonie lwa, który przypada prawie całkowicie na lwa, dopiero maleńki, ostatnia szósta linia w pewnej części będzie należała do znaku Panny. To klucz 29, który chce się w darze zaangażować na 100%, chce kochać na 100%, chce być jak gdyby w pełni zaangażowany w relacje, w pracę, w pasję. W cieniu jest to połowiczność, to jest wkładanie pewnej części swojej energii, angażowanie się do pewnych granic, to jest pewien brak zaufania do drugiej osoby czy do własnych marzeń. A w najwyższej wibracji mamy oddanie. Oddanie się całkowicie swoim marzeniom, swoim relacjom. I tutaj rzeczywiście też jest ciekawa sprawa, ponieważ tutaj za każdym razem w przypadku zaangażowania też musimy zdawać sobie sprawę, czy ta sprawa, w którą się chcemy zaangażować, jest tego warta. I tutaj możemy stać się ofiarą zbytniego zaangażowania lub całkowitego braku tego zaangażowania. I mamy z jednej strony w cieniu tendencję do brania zbyt wielkiej odpowiedzialności, zbyt wielu zobowiązań i zadań, co rozprasza naszą energię i co w pewnym sensie może doprowadzić do tego, że nie możemy dać swojej energii w pełni tym rzeczom, które są ważne, ponieważ rozdrabniamy się na mniejsze części, które nie są w stanie być całkowicie spełnione, zrealizowane. Albo z drugiej strony tendencja do niesłowności, obietnic. Zrobię, nie zrobiłem, będę, nie jestem. I tutaj trzeba się przyjrzeć, co mnie hamuje i zrobić taki rachunek sumienia, czy ja się po prostu nie boję zaangażowania, czy tutaj nie chodzi o ten aspekt. 29 klucz, tak jak prawdziwy lew, potrafi całkowicie kochać Chce się dzielić, chce być widziany, chce być doceniany. I tym samym 29 klucz kończy sezon lwa i rozpoczyna w tym maleńkim aspekcie szóstej linii sezon Panny. Mam nadzieję, że to krótkie przedstawienie poszczególnych kluczy i archetypu lwa może Wam pomóc w zrozumieniu tych elementów, archetypów, z którymi mamy do czynienia w rozważaniach przy kluczach genowych. Zachęcam Was do tego, by zobaczyć, które z tych kluczy znajdują się w Waszym profilu hologenetycznym. Jeżeli znajdują się one w pracy życia, to macie w tym czasie, w sierpniu, urodziny i z całym zespołem Gene Keys Polska składamy Wam najlepsze życzenia. Jeżeli znajduje się w innej części swojego Waszego profilu, to znaczy, że jakiś element planetarny, części świadomej lub nieświadomej naszego wzorca, naszej matrycy przypada na tą część. Warto się przyjrzeć, w jakiej sferze ten dany klucz się przejawia i zapoznać się z danym kluczem. W tym przypadku odwołuję Was do głębszej analizy poszczególnych kluczy w playliście Klucze Genowe, Kontemplacje Podróżnika. Jak również zachęcam do indywidualnych konsultacji Waszego profilu, jeżeli byście byli na to gotowi, i do kontaktu z nami. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w sezonie Panny. Dziękuję bardzo.